No, dzisiejsza Ewangelia jest trudna do omówienia, bo musimy zahaczać, zahaczyć o temat, który nie jest lubiany, i wypowiedzieć słowo na P, a mianowicie polityka. Dzisiaj rozmówcy, ci, którzy spotykają Jezusa, chcą go uwikłać w politykę, sprawy państwowe, pytają się, co z podatkiem. Czy mamy płacić podatki Cezarowi, temu który jest, no jest uzurpatorem, jest, jest najeźdźcą, jest wrogiem w oczach Żydów, no i chcą zapędzić Jezusa w kozi róg. I chyba po, od 2000 lat nic się nie zmienia. Zawsze kwestie polityczne w powiązaniu z kwestiami religijnymi, to właśnie takie próba zapędzania. W kozi róg, i niestety bardzo często również ludzie kościoła dali się nabrać na to. Trzeba też uczyć się na, na tych przykładach z historii. A Jezus daje bardzo jasną, klarowną odpowiedź: oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, bo jego wizerunek jest na monecie, a oddajcie Bogu to, co należy do Boga. Co to znaczy, abyśmy byli przejrzyści, klarowni w naszym życiu, że to nie polityka wyznacza nasze kierunki działania, ale to moja relacja z Panem Bogiem je wyznacza. Dla chrześcijanina jest jedna odpowiedź: a całe życie mam oddać Panu Bogu. I tak naprawdę nikt inny nie ma prawa, żeby dyktować mi, czy. Czy narzucać jakąś wolę mojemu sumieniu, to moja relacja z Panem Bogiem ukierunkowuje mnie, którą stronę mam iść. Oczywiście mam osoby, mamy osoby bliskie, dusz pasterzy, rodzinę, która też pomaga mi w tych ocenach moralnych, ale pierwszym tym miejscem, w którym dokonuje się ocena, osąd, jest nasze sumienie, a tam odbywa się to w relacji z Panem Bogiem, a więc nie dajmy się zwodzić, oddajmy swoje życie Panu Bogu i postępujmy zgodnie z Jego wolą.